Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, kochani, na Zdrapmasach o Zdrapkomisi. Dzisiaj już jest 21 grudnia i mamy dzisiaj, kochani, premierkę. Premierkę zdrapki Zielona Kasa. Zielona zdrapka jak zielona choinka. Zdrapka liczbowa, nic tutaj się, kochani, nie zmienia. Tylko że mamy trzy rządki liczb, nie dwa. Naszych liczb, wygrywające cztery liczby. Szukamy też, kochani, wora. No i tabela wygranych 10 stopni od 5 poprzez 10, 15, 25, 50, 100 do 5 stopnia, a główna 200 tysięcy. No i co? Ono dzisiaj 21. Ja tutaj sobie oddarłam 21 krzyżóweczkę. I do tego mam trzy krzyżówki, 54, 51 i 61. Podsumowanie krzyżówek, kochani, tak sobie pomyślałam. Zrobimy w pierwszy dzień świąt, tam będzie taki miksik za 30 zł, gdzieś tam będzie na dobry rok, Gwiezdna Fortuna i dwa Mikołajki. I wtedy, kochani, zrobimy sobie podsumowanie. Dobra, zaczynamy. Ja mam zdrapki 12, 13, 14, 45, 48 i 50. I tak sobie zacznijmy od najniższej, czyli od dwunastki. Oczywiście zdrapki wybrałam, kochani. Patrzę. Oczywiście wybrałam zdrapeczki, nie wiecie. Zobaczymy, czy ja się w ogóle z tą warstwą ścieralną, że tak powiem, o, zaprzyjaźnię. Zdrapki leżały. Jakie leżały, takie wzięłam. Warstwa ścieralna, powiem Wam, że na razie wygląda na przyjemną. I szukam. 34, 13, 26 i 20. O. A oni tak rządkami będę, słuchajcie, żebyście... A pod jedenastką było 200, słuchajcie. Jedenastka nie, 33 nie, 38 nie, 8 nie, 22 też nie. Następne. Patrzymy. Worka też szukamy oczywiście. 24 nie moja. Dziewiąteczka nie, 29 nie, 39, 35 nie i 32 też nie. Został nam, kochani, ostatni rządek.
I jedynka to nie moja. Dziewiętnastka nie, 30 nie, 20 potrzebuję, 16 też nie i szóstka nie. Czyli pierwsza zielona kasa okazała się pustakiem. MS. Dwunasteczka. Trzynasteczka teraz, kochani. I szukam wygrywających. Mam 22, 33, 20 i 36. A patrzymy, co tam mamy. O. Dwójeczka nie moja, dziewiątka nie, 19 nie, 34 to jest obok i 3, i 12 również nie. Jeszcze więcej oboków mogą dawać, jak są te trzy rzędy, co? Mają większą rozpiętość do oboków. 32 nie, obok 17 nie, 36 wygrana jest, wow. 13 jest wygrana, 36 jest wygrana, 30 nie i 18 nie. Czyli ta zdrapka jest wygrana. Zobaczymy, czy tylko z tym jedną wygraną zostaniemy. Trójeczka nie, siódemka nie, 35 nie, jedynka nie i 21 pomiędzy. A tu mamy w 13 piątalka. Patrzymy, jakie są kontrolne na piątaka, bo ja L, L wygląda. No to jest piątka. No patrzę, 22 nigdzie nie było. 33 też nie, dwudziestki też nie i 36 jest. I da nam piątkę, trzynasteczka. Brawo. Czternasteczkę. Przechodzimy do czternastki, kochani. Odcinek nagrywam w przerwie między pracą zdalną, ale pewnie dopiero po 14, po 15 dostaniecie odcinek. 11, 27, 20 i 18, bo teraz zdążę tylko nagrać, już nie zdążę wstawić. 31 nie, 12 nie, 2 nie, 19 nie i 23 też nie.
Jeśli godzinkę mam przerwę, więc w czasie godzinki mogę sobie spokojnie, że tak powiem, nagrać. No i drugi rządek. 8, nie 26, też nie. Jedyneczkę nie mamy, czwóreczki nie mamy i 29 nie mamy. Zobaczcie, jak nisko zrobili ten trzeci rząd. 22 nie, 36 nie, 13 nie, 28 nie. I szóstka nie, to jest pustak, kochani. S, E. To co? Produkcja pustaków. Pewnie. Teraz mamy 45 numer. 30 zł mój wkład na premierka. Ciekawe, czy coś poza tym piątakiem jeszcze odzyskam. 26, szukamy 16, 1 i 32. A mamy, słuchajcie, 13, 27 obok, 29 nie, czwóreczki nie mamy i ósemki też nie. Wora Świętego Mikołaja też nie widzę. Nie uwidziałam. 24 nie moje, 33 nie, 21 nie, 14 nie i siódemki też nie szukam. 17 nie moje, to jest obok jedenastki, nie mam. Dwójka jest oboczek, 36 nie mam i 22 nie. Tu jest C, CL, czyli niestety pustak 45, jeszcze zostało 48, 50. Gromada pustaków, kochani. I brudku. Brudku to jest co niemiara. Warstwa jest dobra, ale strasznie brudząca. 11, 2, 9, 26. Takich szukamy, a mamy, kochani, jedyneczka nie jest nasza, 28 nie, 34 nie, ósemka obok i szóstki nie mamy. 33 nie poszukuję, 23 też nie, 3 nie, 21 nie i 12 jest obokiem.
32 nie moja, 24 też nie, 27 obok, dziewiątka nie i 29 nie. Kolejny, kochani, pustak MA. Została już nam tylko jedna zdrapka i tylko jedna jest wygrana. Coś ta premiera pustakowana. Pustakowo mi. 50 ostatnia z paczki. Zobaczymy, co to będzie. Same pustaki mi pani wyłożyła, tak? Ale nie, już nie będę biegła, absolutnie nie. Zresztą kiedyś po nowym roku, po sezonie świątecznym, to i tej zdrapce dam szansę, ale nie teraz. 2, 9, 14 i 17 szukamy. A mamy 13, nie nasza, 31 nie, szósteczka nie, czwóreczka nie i 29 nie. Jeszcze pustak City, słuchajcie, normalnie pustak. 11 nie, ósemka nie, 16 też nie, 19 nie i 12 nie. Wór się nie okazał. Pranie się skończyło. 26 nie moje, 34 nie moje, 22 nie, 23 nie i 30 nie. Czyli kolejny pustak, kochani, S, M. Dobrze. Sreberka co niemiara. Jakiś brutas po prostu się trafi do zdrapka. Ale dobra. Podsumowanie jest takie. Tu są 5 pustaków. Tylko jedna zdrapka z numerkiem 13. Dała piątaka, dała zwrot. 5 pustaków. Dobrze, kochani, ja tymi pustakami się nie przejmuję. Dogrywki tej zdrapce na razie nie robię, na razie są zdrapki świąteczne, więc tutaj jakby i lecimy z innym klimatem. I krzyżóweczka, kalendarzyk, odliczenie nasze, kochani, 21. Cała do zdrapania. No i tutaj po 5 literek. Zaczynamy od 21. Trzymajcie kciuczki, żeby coś tam fajnego jeszcze wpadło. No, tam z tą krzyżówką nie jest najlepiej, ale z podsumowaniem, ale to, kochani, podsumujemy sobie w pierwszy dzień świąt.
No, będzie odcineczek. Oczywiście. Ja sobie wyjeżdżam na święta, ale odcinki można zaplanować, więc taki pierwszy dzień świąt odcinek. E. Patrzę, czy widzicie ładnie, widzicie ładnie. E. Literkę E. Nie za dużo dali. O, moja ulubiona V się nie pojawiła. N. No i co? N tylko raz dali? Nie no, jeszcze noc jest. Powiem Wam, że dzisiaj jest fajnie, bo jest dla nagrać przy świetle dziennym M. To powiem Wam, że jest fajnie, bo tak to jak nie dawało nagrać przy świetle dziennym, to było trochę kiepsko. T. Dużo imion się trafia w tych krzyżówkach. Niedługo, kochani, będzie odcinek. Jeszcze ja nie mam tak krzyżówek, ale już jestem umówiona z Natką. Natko drapiemy. Tam były krzyżóweczki, żeśmy robiły sobie rywalizację. I z tego co wiem, to tam był remisik. I stwierdziłyśmy, że sobie, ale wiadomo, każdy już miał jakieś inne odcinki poplanowane, Natka miała rywalizację, więc na święta będzie taki smaczek może po świętach, bo do mnie muszą dojść te krzyżówki, pilnujcie. Będzie odcinek z rywalizacji, dogrywka krzyżówkowa. Y. Jak byłam teraz po zdrapki, jest bardzo fajnie, jest tak przyjemnie. Lekki mrozik, ja lubię taką pogodę. Gdzie jest lekki mrozik, gdzie nie ma, że tak powiem, www. C, gdzie nie ma za dużo śniegu, gdzie już tak można sobie dobrze iść, a jest taki fajny klimat. Ja tak bardzo lubię. O, jest A i powstaje nam lawa. Fajnie.
No, czy ta zdrapka się okaże wygrana? Zobaczymy. No, a dali. A dali sporo. Zobaczymy, co z innymi literkami. Chyba wydrapane. S. I. I wydrapane. Mam na razie lawę. Super. I zobaczymy, co tu będzie. Będzie F. Patrzę, czy jest. Ja F-ki nie widzę. J. J, J, J. H. Jest hel, jest lawa. Są dwa wyrazy. I jest G. Czy Z było? Zaraz zobaczymy, bo nie no. V, Q niestety, tu jest pustak. No i jeszcze mamy, kochani, trzy krzyżówki. Tu wziąłem 54 numerek. I drapiemy sobie. Mamy H. I to chyba na tyle. K. Powstaje nam park. L. U. Hindus. Jest to drugie słowo.
Bo pierwszy był park. I ciekawe, jaką dadzą tutaj. Dali M. Nie było ten. Nie było O. Czyli V, Q. Szybki pustak z dwoma słowami. Tutaj, kochani, patrzę, czy widzicie, widzicie. Ołóweczki drapiemy. Zobaczymy, czy coś się ułoży. J. Moja J. I to tyle. Ale się nadrapałem tej Jotki. L. Hol nam powstaje wyraz. Super. Ale czy to coś da? Jest A. Czy to coś da, kochani, to zobaczymy. E. Jeszcze tutaj mamy E. I W. Jest niewola. I niewola. I hol. I czy jeszcze jest jeden wyraz? Nie. Nie, bo jest V, R. Czyli dwa wyrazy. Kolejny szybki pustak. Zobaczymy, co z 61. Czy będzie kolejny szybki pustak? Tutaj koniczynkę sobie ostatnią zdrapiemy. Mamy L. Klon.
Kolejny jest U. Patrzę. Trochę było tego U, ale czy to coś da? S. Tu się chyba zapowiada na pustaka, więc pustakowy odcinek. H. Uchu. No i mamy tu B. Powstaje nam obieg. I więcej nie mam. I tu jest pustak. Tak. R, T, Y. Dobrze, kochani. Więc krzyżówka się spustakowała. 4 pustaczki. Zielona kasa nie była dłużna, też dała 4 pustaki. Tylko piątaka na pomnożenie, trzynastka. Dobrze, ja Wam życzę wysokich wygranych na premierce i nie tylko. I z Wami się już żegnam. Do zobaczenia, do następnego. Pa!